dwudziestego pierwszego września w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Garwolinie odbyło się trzecie już spotkanie informacyjne dotyczące budowy mostu na rzece Wiśle pomiędzy miejscowością Antoniówka Świerżowska a miejscowością Świerże Górne wraz z drogami dojazdowymi. Wzięli w nim udział starosta powiatu garwolińskiego Mirosław Walicki, lider inwestycji, przewodniczący Rady Powiatu Garwolińskiego Waldemar Trzaskowski, dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Garwolinie Marek Jonczak, starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski, wicestarosta Małgorzata Bebelska, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Kozienicach Marcin Łopuszański, zastępca burmistrza gminy Kozienice do spraw technicznych Mirosław Półkowski, wójt gminy Maciejowice Tomasz Kwiatkowski, wójtowie i burmistrzowie pozostałych gmin powiatu garwolińskiego oraz przedstawiciele stowarzyszeń i instytucji. Podobnie jak podczas poprzednich konsultacji, przedstawiciele biura projektowego Most Projekt Jakub Kozłowski i Mariusz Kos przedstawili prezentację dotyczącą wariantów zadania inwestycyjnego. Następnie uczestnicy spotkania mieli możliwość zadawania pytań i zgłaszania uwag dotyczących planów budowy mostu i dróg. Tym razem pytania dotyczyły między innymi możliwości powstania w ramach inwestycji również mostu kolejowego czy rozbudowy dróg dojazdowych.
Program Mosty dla Regionów generalnie jest edytowany dla mostów kołowych, a nie kolejowych. Była przedtem taka koncepcja oczywiście jeszcze, ale przed tworzeniem tego programu rządowego Mosty dla Regionów. Także tylko dotyczy ten program dróg kołowych.
Wykonujemy te drogi dojazdowe do najbliższej drogi, która, czyli tu w tym wypadku po naszej stronie do osiemset jeden. Oczywiście to jest w naszej ocenie początek tych zmian, które będą następowały w regionie, w tym powiecie garwolińskim i mam nadzieję, że kolejnymi etapami będzie, będą rozmowy i będzie docelowe włączenie do trasy S siedemnaście, a czy w tym, w tej relacji, czy w innej, no to jest jakby dalsza dyskusja, natomiast, natomiast na pewno my jako samorządy i w ramach programu Mosty dla Regionów tej inwestycji nie zrealizujemy. To jest, to jest początek pewnych inwestycji, mam nadzieję, które zmienią region, ale, ale jeszcze jest za wcześnie, natomiast już rozmawiamy i już widzimy potrzebę włączenia tej, tej inwestycji do S siedemnaście.
Otrzymaliśmy od Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wstępne warunki dotyczące możliwości włączenia rozbudowy skrzyżowania na połączeniu tej inwestycji z drogą krajową numer siedemdziesiąt dziewięć. Te warunki na tym etapie są dosyć ogólne, no wiadomo, nie mamy jeszcze szczegółowych rozwiązań, niemniej jednak wykazały konieczność dostosowania rozwiązania skrzyżowania skanalizowanego do analizy i prognozy ruchu, którą przeprowadziliśmy, do natężenia, do struktury rodzajowej pojazdów, które tam się będą przemieszczały. My na końcu tego etapu, który, który jeszcze, jeszcze około dwóch miesięcy będzie trwał, będziemy prezentować dwa warianty skrzyżowań dla każdego połączenia z istniejącymi drogami publicznymi. Też dla skrzyżowania z drogą krajową numer siedemdziesiąt dziewięć dwa takie warianty powstaną i na pewno będą one elementem uzgodnienia z, z państwa, z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych.
Przy wale jest, no tam są podtopienia takie dość duże. Wiem dlatego, że mieszkam nad Wisłą i w tamtym miejscu wiem, o co chodzi. Czy to będzie tak zabezpieczone, żeby, bo, żeby to po prostu nie rozwaliło potem, bo wiem, że Wisła pracuje i ona i tak wyrywa swoje, to już takie pytanie raczej do Wód Polskich, bo wyrywa normalnie brzegi. No i kiedyś to dojdzie do wału, a potem będzie dopiero problem.
Mieszkańcy nam wskazali, że tam w konkretnych lokalizacjach lokalnie wiosną są, są podtopienia. To jest bardzo istotna informacja dla nas jako projektantów. My otrzymujemy konkretne wytyczne, poziomy wód zalewowych z Wód Polskich. Będziemy robili kompleksową dokumentację geologiczno-inżynierską, która też pokazuje poziomy i wahania poziomów wód gruntowych i wód zalewowych. Korpusy, korpus projektowanej drogi powiatowej w, tym, w tych rejonach, na które tutaj Państwo zwracacie uwagę, szczególnie będą analizowane, żeby, żeby ich wysokość nawet w przypadku wystąpienia jakichś podtopień była odpowiednia, żeby, żeby nie zakłócała ruchu drogowego i pieszo-rowerowego.
Tu chodziło panu pewnie o erozję postępującą brzegu Wisła, które w międzywalu jakby zrywa brzeg i zmierza w kierunku wału przeciwpowodziowego i wtedy występują te wody podsiąkowe, gdy jest fala wezbraniowa na rzece Wiśle. No i ta obawa z tego tytułu, że gdy ta główne koryto, nurt rzeki Wisła przeniesie się w kierunku wału, no to te, wtedy te podsiąki będą większe, no i rodzi to niebezpieczeństwo jakby podsiąków i uszkodzenia tej drogi w tym wariancie pierwszym, ale tutaj, tak jak firma projektująca powiedziała, na pewno to będzie uwzględnione i odpowiednio zabezpieczone.
Czy w dalekiej może przyszłości, bo to daleka jeszcze przyszłość, będą tam mogły kursować na przykład statki pasażerskie? Kazimierz, Warszawa.
Tak się składa, że aktualnie prowadzimy bardzo intensywne rozmowy i to na poziomie ministerstwa z tym, jakie parametry e, żeglugowe e, pod tym mostem uwzględnić i e, będą i tak wysokie. Pytanie, jak wysokie, bo to ma zawsze wpływ na koszt inwestycji, o tym też musimy myśleć. E, Mogę powiedzieć tyle. No, czego nie przyjmiemy, to, to te parametry techniczne, nie chcę wnikać, ile to konkretnie jest, ale mówimy tak naprawdę o wyborze między y, y, najwyższym miejscem a miejscem drugim, zawsze na podium. Y, to są najwyższe parametry, jakie, jakie mają być przyjęte, bo planistyczne dokumenty y, krajowe też mówią o pewnych y, kierunkach rozwoju i, i w jednym z tych wariantów Wisła w tym przebiegu też y, jest uwzględniana i, i jak najbardziej to będzie szlak żeglowny, jednym z najwyższych parametrów, jakie w, w naszym kraju przyjmujemy.
Jako szlak żeglowy.
Rozpoczynając w ogóle inwestycje i rozmawiając z firmą, e, przyjęliśmy, że nie będzie to most spektakularny w sensie pylonów, yy, jakiś taki warszawski nazwijmy to, będzie to most bardzo praktyczny i, i taki, który yy, obniży koszty na tyle, że, że będzie bardzo funkcjonalny i użytkowy.
Pytanie o źródła finansowania.
Na, na wszystkich poszczególnych etapach o tym informujemy. Jest, jest to pewna forma współfinansowania, przede wszystkim źródła rządowe, czyli program Mosty dla Regionów. Natomiast część tych inwestycji, chociażby drogi dojazdowe, nie mieszczą się w tym finansowaniu, więc będą to środki samorządów i mamy deklarację samorządu i nie tylko deklarację, bo chyba już w W P F jest to wpisane, że samorząd województwa mazowieckiego na etapie budowy, nie teraz na etapie projektu, ale na etapie budowy włączy się w realizację tej inwestycji.
W P F-ie, tak.
O środkach była tam deklaracja stu milionów, natomiast teraz o środkach nie mówimy, bo, bo one się zmieniają. Widzimy, co się dzieje, więc, więc w tym momencie o wysokości tych środków nie mówimy. Taka deklaracja rzeczywiście jest.
Na zakończenie partnerzy inwestycji pokrótce podsumowali trzy spotkania konsultacyjne.
Przede wszystkim chciałbym podziękować swoim partnerom za to, że zdecydowaliśmy się wspólnie przystąpić do tego projektu, projektu bardzo ważnego dla regionu. Pewnie na samym początku nie do końca sobie zdawaliśmy sprawę, na co się porywamy, ale, ale myślę, że krok po kroku jesteśmy na drugim etapie realizacji inwestycji projektowej. Zaczyna ten most nabierać kształtów. Gdyby nie program rządowy Mosty dla Regionów, w ogóle nie, nie, nie byłoby pewnie szans, żeby rozpocząć rozmów nawet na ten temat. Bardzo dziękuję tu z tego miejsca naszym parlamentarzystom, szczególnie pani marszałek, która jakby ruszyła, Marii Koc, która bardzo szybko doprowadziła do sytuacji podpisania umowy z, z ministerstwem. Bardzo dziękuję radnym Rady Powiatu na czele z przewodniczącym za to, że podjęliście tą decyzję wspólnie z nami, że, że popieracie i wspieracie nas swoim działaniem.
Bardzo dziękuję Markowi, panu dyrektorowi Markowi Jończakowi, który, który realizuje tą inwestycję de facto w naszym imieniu, w imieniu partnerów. I jest to inwestycja, która swoim zasięgiem bardzo przekracza codzienne działanie Powiatowego Zarządu Dróg, ale dają radę. A dają radę dlatego, że no, firma projektowa tutaj, których państwo, którą Państwo reprezentujecie, bardzo sprawnie i zgodnie z harmonogramem realizuje przebieg inwestycji. Za to Państwu dziękuję. Najbardziej cieszę się z dwóch rzeczy jak do tej pory, jeśli chodzi o konsultacje. Przede wszystkim z pisma mieszkańców Kochowa, Kobylnicy, zwracającą uwagę na przebieg drogi dojazdowej. Państwo, panowie projektanci uwzględnili ich uwagi i cieszę się bardzo, że rzeczywiście te konsultacje i głos mieszkańców jest uwzględniany. No i z tego, że nas, to już było na koniec o tym mówione, na stronie Starostwa Powiatowego jest odpowiednie, odpowiednie miejsce, gdzie mieszkańcy na bieżąco zadają pytania, wyjaśniają wątpliwości, więc te konsultacje de facto trwają na bieżąco. Mam nadzieję, że z etapu konferencji prasowych, rozmów przeszliśmy już do konkretów i tak jak Państwo widzicie, po kolei, zgodnie z harmonogramem przybliżamy się do celu, jakim jest most, ale też to, co Pani Burmistrz zauważyła, musimy myśleć, co będzie dalej, ale, ale realizując step by step, krok po kroku.
Chciałbym w imieniu naszym tutaj po stronie tej kozienieckiej podziękować panu staroście, panu wójtowi, że podjęli tą inicjatywę, że znaleźli tych ambasadorów realizacji tego zadania, że udało się wstrzelić ten program Mosty dla regionu i że to zadanie, które do tej pory dojrzewało przeważnie w marzeniach wielu mieszkańców, zarówno z jednej strony Wisły, jak i z drugiej strony Wisły, powoli staje się realne i że, tak jak pan starosta mówił, krok po kroczku będziemy zmierzali w kierunku realizacji tego zadania, a myślę, że to wyjdzie z korzyścią na pewno zarówno dla państwa, jak i dla nas, jako dla powiatu kozienickiego, dla gminy Kozienice.
Drodzy Państwo, y, powinniśmy się wszyscy razem wspierać przy tej inwestycji. Ona się staje bardzo realna. Liczymy na wsparcie każdej strony społecznej. I jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować liderowi naszej grupy, która, y, który bardzo sprawnie i umiejętnie prowadzi cały proces związany z fizycznym rozpoczęciem realizacji zadania.
Wszyscy jesteśmy tutaj, mówimy jednym głosem i wiemy, jak bardzo ważna jest ta inwestycja i potrzebna, także wszyscy tego mostu chcemy i tej przeprawy, nie tylko ze względów na takich przejazdu i usprawnienia tego dojazdu, zarówno z naszej strony do Kozienic, jak z Kozienic też na teren powiatu garwolińskiego, ale przede wszystkim ta inwestycja jest strategiczna pod względem rozwoju naszych samorządów i o czym mówił też pan burmistrz, my chcemy tego rozwoju, też przygotowujemy się do tych, do tej dużej inwestycji. Projekt jakby postępuje, prace projektowe postępują, na pewno to nie pierwsze konsultacje, które się odbywają, też sprawa wyboru dróg dojazdowych. My uwzględniamy potrzeby mieszkańców i tak jak tutaj partnerzy mówili, my też konsultujemy, rozmawiamy z mieszkańcami, bo te inwest-, tą inwestycję prowadzimy też dla mieszkańców i chcemy, by oni też z tego korzystali, by ta inwestycja służyła w przyszłości kolejnym pokoleniom. Dlatego cieszę się, że te konsultacje są, że możemy się spotkać. Dziękuję panu staroście za zorganizowanie dzisiejszego spotkania i tak jak mówiliśmy, idziemy dalej, oczekujemy kolejnych tutaj dobrych informacji ze strony firmy projektującej. Oczywiście uwzględniamy tutaj uwagi wszystkich mieszkańców, no i czekamy na kolejne etapy realizacji.
Informacje dotyczące projektu zamieszczane są na bieżąco na stworzonej przez Powiat Garwoliński, lidera inwestycji, stronie internetowej w w w kropka powiat garwoliński kropka most myślnik projekt kropka p l.